Proszę usiądź się, zatrzymuję mszę świętą. Ewangelia nie jest długa, ale są trzy konkretne, moi drodzy, myśli, a związane z rokiem króla. Dana mi jest wszelka władza na niebie i na ziemi. Co to znaczy? Kim jest Pan Jezus? Bogiem. Bogiem i dwa? Królem. To jest proste. Bo oni będą gadali, że nie ma nad nami panowania. Bóg jasno mówi, Pan Jezus. Dana mi jest wszelka władza na niebie i na ziemi. Skoro ma Bóg wszelką władzę, czy może rozkazywać? Tak. Więc apostołom daje rozkaz, idźcie więc i nauczajcie. Nie, że jeśli się wam będzie chciało, jeśli będziecie wypoczęci, jeśli to zrozumiecie, no to zwołajcie jeszcze posiedzenie, utwórzcie sejm, przegłosujcie, no i idźcie. Dzieci, tu nie ma dysputy. To jest imperatyw. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody. To jest, dzieci, tak oczywiste i proste, no bo to wynika z władzy Jezusa. On mnie posyła, więc ja to wykonuję. Ciągle wam tłumaczę, że macie przed sobą człowieka żołnierza. Mężczyzna to jest żołnierz. Dla mnie wykonywać rozkazy było przyjemnością w seminarium, na studiach. Nigdy nie miałem problemu z żadnym rozkazem. Więc raz Pan Bóg przyszedł i mi rozkazał. I oni patrzą na mnie, że ja zwariowałem. Nie, no Bóg mówi. To jest proste i oczywiste. Masz tylko dalej posłać słowo. A słowo to Bóg, jest życiem. Ja jestem w słowie. I ono już działa samo poza tobą. Kapujecie? Ja w to uwierzyłem. No i maszyna działa. Nieprawdopodobna machina. Stąd mając to poznanie w Bogu przez dar orędzi, mówię na głos, że Kościół katolicki zwariował. Oni zakazują nawracania, chrzczenia, a tu pisze, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Jak może przywódca Kościoła mówić, że ze względu na kolor skóry i języków Bóg też stworzył różnorodność religii? Ale przecież tam nie chrzczą. My mamy zakazy. Bergoglio zakazał nawracać prawosławnych, Żydów, protestantów. Czyli złamał rozkaz Boga przed wniebowstąpieniem. Idźcie i nauczajcie. Co wprowadził? Siadajcie, utwórzmy synodalność, jeszcze znajdźmy możliwości, jak do reszty zarżnąć ten Kościół.
Przecież Bergoglio z czyśćca nie wyjdzie, ja mówię tylko, że czyśćca. To on bidok, on, wiecie, jaką on ma odpowiedzialność? Każde niedomaganie kapłana, liturgiczne, moralne, spada na niego, bo on rozpuścił Kościół. On cały czas w czyśćcu tonie. On ma przy Bożej łasce ostatni szczebel czyśćca. Dzieci Dante i paru malarzy czasu renesansów papieży też umieszczali w piekle. Więc Bóg ma władzę, Jezus ma władzę, bo jest Bogiem i Królem, w związku z tym rozkazuje. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody. Nie idźcie w swoim imieniu, bo mówi zaraz, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Wszystko to będzie dokonywane w imię Boga. A tak przekręcili kapłanów, że oni wysilają się w dewiacjach moralnych, w dewiacjach liturgicznych, że wszystko rozwalają, bo są przekonani, że jak w Jego imieniu, Jego myśl błyśnie formą, że to uratuje się Kościół. Wszystko, co dokonuje kapłan na ziemi, robi to w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. To znaczy, to Bóg działa we mnie, nie ja. Jak ja bym sobie coś przypisywał, to jestem kołkiem marchwianym, na którym nawet zając nie może siedzieć i nogami nie może przebierać, bo to nie do wytrzymania z takim kołkiem pysznym, który mówi, że to moja zasługa. Idę w imię Ojca. Bóg mi powiedział, dostajesz ode mnie miecz obosieczny, moje słowo. Czy jest w tym jakaś moja zasługa? Poza tym, że Bóg mi dał łaskę odwagi i wiary. Choć o ten dar muszę cały czas walczyć, bo ta przestrzeń ciemności jest nieprawdopodobna. Nauczając je, by przestrzegały wszystkiego, co wam przykazałem. Dostaliśmy wyjaśnienie 10 przykazań. Perfekcyjne. I nagle Bóg nas wysyła na Synaj, zmienia całkowicie moje plany. Ja chciałem gadać o królu, o intronizacji, robić o kontemplacji Chrystusa, kontemplacji króla Polski. Mamy tyle tekstów. Nie. Mnie roznosi przy nauczaniu was tego, co Bóg nam przekazał. A to jest 10 przykazań, a Pan Jezus bazował tylko w tej przestrzeni, ubogacając nowymi myślami.
I dlatego nie lękajcie się, bo Pan dziś zapowiedział, oto ja jestem z wami. Oto ja jestem z tobą, powiedział Pan Bóg. Nic ci urzędy nie zrobią, ani dziennikarze. Tylko musisz uwierzyć, że ja jestem. Że ja jestem i jestem z tobą. Po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Dzieci, koniec tego świata będzie. To Bóg już światu niejednokrotnie oznajmiał i nam też swoją wolę ukazał. W związku z tym trwamy w tej bitwie, nie boimy się skończenia świata. Robimy wszystko, aby jak najwięcej ludzi poznało Ojca i Syna i Ducha Świętego, uwielbiając Trójcę Przenajświętszą. Amen. Moi kochani, idziemy w nasze kolejne rozważanie o czwartym przykazaniu Bożym. Pamiętaj, abyś, znaczy czci ojca swego i matkę swoją. Jesteśmy przy jednym z dłuższych rozdziałów. Obowiązki dzieci wobec rodziców. Dzieci w swoim postępowaniu wobec rodziców mogą radzić się tylko w konfesjonale. Żaden psycholog, bo oni tę formę kapłaństwa wprowadzili w szkoły, że pani psycholog jest w stanie zaradzić każdemu człowiekowi o innej naturze, o innym krzywdzie. To jest coś najbardziej go nauczę ją w szkole pewnych schematów i ona jest omnipotens z byciem albo niebyciem. Ja to poznałem, przy już z 10 więcej miałem przesłuchań psychologów. Dzieci jedno wielkie. Piszą po 4 strony. Mam taką kopię takiego sprawozdania o mnie, gdzie wszedłem do pokoju, a my już księże ksiądz, tyle razy my wiemy. Patrzę, ryb, 4 strony o mnie, nic do nich nie powiedziałem. Jak było ostatnie przesłanie, tak, jestem ksiądz Piotr Natanek, bo mówią mi przez Pan. Ja mówię, tak, jestem ksiądz Piotr Natanek i ja przy mojej godności nie będę do was odpowiadał, bo kim wy jesteście? Jak chcecie, to będziemy tu do rana siadali, ja wyciągnąłem różaniec, zacząłem modlić i wypuścili mnie, rozumiecie? I na pewno jest protokół na 5 stron na temat mojej psychiki. A ja głupi przed 12 laty chciałem nawracać te panie. Dzieci, to się nie da.
Od powietrza, głodu, ognia i wojny i od psychologa. Obroń nas, Panie. Jak śpiewacie Święty Boże, bo to wymyślili protestanci i Żydzi tą naukę, kapujecie? Dla przejęcia manipulacji ludzi. Bo to jest wymyślone tylko i wyłącznie w XVIII wieku do walki z Kościołem. Miałem kilku uczniów na Uniwersytecie Jagiellońskim na psychologii. Na żadnym przedmiocie nie mówią o koncepcji psychologicznej Kościoła katolickiego. O wszystkich sektach mówią, ale nie mówią o katolickiej drodze. Co to znaczy? Że się boją. Jakiś pytek z Pipkowa coś powiedział i mówią, to jest to. Pipków zostanie pipkiem zawsze. Dlatego jeśli masz problem z rodzicami, zapytaj się spowiednika swojego w konfesjonale. To tylko jedyna droga do zaciągnięcia rady. Jeśli ojciec twój wyzywa matkę i ją przeklina, powiem ci jasno, stań w obronie matki. Widzicie, ja jasno określę. Jeśli na twoich oczach ojciec bije matkę, daj mu ostrzeżenie. Następnym razem ja ci przyłożę. Widzicie, to musi być poustawiane. Kiedy miałem 18 lat, wyleczyłem wszystkich chodzących, bo tata wódką handlował. To był nasz krzyż, kapujecie, o każdej porze. Ja maluję sień, 11 w nocy, przychodzi ze szpakówki, Bastasek mu było. Ja po raz pierwszy w życiu stanąłem. Posłuchaj, jeśli potrzebujesz pan pomocy, to wejdź. A jeśli, powiedziałem mu, skóry syno, przychodzisz po alkohol, to wypier. Ja go chyciłem, rozwalę cię, wybier. Dzieci, skończyło się. Przestali przychodzić, rozumiecie? Poszła fama, że ja tak ci przyłożę, że się nie podniesiesz. Dzieci, wygrałem. Rozumiecie? Wygrałem.
Wiecie, ani z tego nie spowiadałem, ani nic, wiecie, to są pewne punkty męskie, które trzeba, chłopy, rozumiecie mnie, po męsku. I jak trzeba, to trzeba siekierę w plecy bić chłopu, przeciwnikowi. Nie ma, to on musi wiedzieć, że ty mu wbijesz. Mojego tatę znano. Dlatego wiedziano, kim jest Natanek, bo tak go nazywano. Wujka Ginka jeszcze żyje, tłukł, bo popijał, tłukł go sąsiad i ten się drze, Jantek, ratuj. My wtedy jeszcze nie mieli siatki, mieliśmy płoty takie ze sztachety. Tata wyrwał sztachetę z głową, poleciał 20 metrów od domu, jak przyłożył, tylko było ła i już cisza. Ja wiem może ile, 12 lat? Byłem świadkiem tego, jak przyłożył ła. Drugi raz mu chciał sąsiad siekierką przyłożyć, zdążył wyciągnąć barco od konia. A barco to z 20 kilo waży. Tata go tylko raz, on już się nie podniósł. Jak masz taki styl, nikt ci żony nie porwie. <laughs> Rozumiecie? I takiego stylu nie masz, baby się pozbędziesz, okradną cię i będą po tobie jeździli. Mój ogród, mój dom. Spróbuj. Dlatego ja powiedziałem, jak ja bym natrafił na dziennikarza, że przechodzi przez płot, on się już nie podniesie. On się z ziemi nie podniesie i nie wiem, czy nie muszą po trumnę przyjechać. Dzieci, to koniec, dzieci, to stworzono system. Nie, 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 nie na moim terytorium. Dlatego wszędzie teraz wiszą, mamy tabliczki wstęp, teren prywatny. Bo jak coś się wydarzy na teren prywatny, to złamałeś prawo. Bo wejście na teren prywatny przy tabliczce teren prywatny to jest 2,5 roku do 3 więzienia. Rozumiecie? Jak złapiesz, nie? Czyste. Więc jak przyszłoby do mnie dziecko, a tata był, mama była maltretowana, powiem mu, jak postąpić. Mama jest moją częścią, więc jak tak do mamy mówisz, to mnie obrażasz. Wiecie? To są dzieci ogromne dramaty, tylko Pan Bóg jasno mówi. Dzieci w swoim postępowaniu wobec rodziców mogą się radzić tylko spowiednika w konfesjonale.
Jeśli zwracają się w sprawie rodziców do swoich rówieśników lub osób spoza rodziny, bezpośrednio lub pośrednio, przyjmując rady od osób trzecich bezpośrednio lub za pośrednictwem mediów, wprowadzają do swoich rodzin działanie złego ducha. Jeszcze nie spotkałem nikogo, żeby psycholog komuś pomógł, poza wyciągnięciem kasy za swoją czynność. A teraz są wszystkie procedury, że najpierw rodzice odsyłają do psychologa, zanim to są tak samo, wszystko psycholog, psycholog, psycholog. Dzieci, idziecie i milczcie. Nic nie mówcie. Jest to żaden organ, który ma rozstrzygać o twoim stanie. Co on o tobie wie? On nie jest narzędziem łaski Boga. Z tego tekstu wynika, że jest to narzędzie demona. Posłuchajcie jeszcze raz, żebyście wiedzieli, kim jest psycholog. Jeśli zwracają się w sprawie rodziców do swoich rówieśników, chodzi o dzieci, i osób spoza rodziny, bezpośrednio lub pośrednio, bo to można koleżanka, która się w tobie zakochała, ona będzie twoim impresario, bo Krzysiu jest prześladowany w domu. A ona ma w domu wolność. Przyjmując rady od osób trzecich bezpośrednio lub pośrednio, Stasek spod grapy tak powiedział i tak powinno być. Ja się nie dziwię, że czasami tata się na mamę wpieniał, bo no Kryśka tak powiedziała, no i taki powinieneś być. No normalny chłop dzieci, no grande robi do nas wrzeszczy. No. Więc ja tu w obronie taty stałem, bo mama nieraz przywoływała Józka z łopaty, Andrzeja we mnie, ja to uwielbiałem, żeby ja był Andrzej Łopata. Ta, łopata, łopatą ci przyłożyć. No to, więc są pewne działania, które dzieci są takie, a nie inne. Od osób trzecich bezpośrednio lub za pośrednictwem mediów wprowadzają do swoich rodzin działanie złego ducha. Jak znałem taką psychologię, poradnię psychologiczną katolicką. Pani, która to prowadziła, dzieci rozwiedziona. I ona dzieci małżeństwa łączyła. Te prawdopodobne. Aureolę dać albo do studni. Dzieci, nieprawdopodobne dzieci. W jakiej schizofrenii my żyjemy? Co oni dziś zrobiono z dziećmi? Co zrobiono z rodzicami?
Otwierają mu drzwi, czyli złemu duchowi, a zły duch to demon, diabeł. Jemu dają głos, dlatego Pan tu mówi jasno. Troszkę się ulękłem, że mnie zaatakują psycholodzy, ale mam podparcie, nie? Dlatego wszystkie opracowania psychologiczne dotyczące rodziców, rodziny nie przyniosą wam korzyści i pokoju. Nie przyniosą. Bo to jest tylko teoria i moda. I w zależności, co dany profesor upatrzy, dzieci to mówi. Jak dziś na uczelniach profesorowie dzieci sieją o LGBT, o innym. Jeden z moich zabrał głos. Dzieci, przecież, ale to jest sprzeczne mojemu sumieniu. Studiuje prawo, a ten mu mówi, ma wykład z historii prawa, a ten mu mówi o LBGD i o słuszności. Dzieci, no co ma piernik do wiatraka, kapujecie? Wy sobie nie zdajecie sprawy, w jakim systemie ideologii służymy. Powtarzam to zdanie. Otwierają mu drzwi, czyli szatanowi, jemu dają głos. Dlatego wszystkie opracowania psychologiczne dotyczące rodziny nie przyniosą wam korzyści i pokoju. Przeciwnie, wprowadzą niepokój do waszych rodzin i postawę egoistyczną. Bo przyjdzie mąż do psychologa, przyzna mu rację, że jest cierpiętnikiem. Za chwilę przyjdzie żona, powie jej to samo, tylko na jej korzyść. I dwa egoiści stoją przekonani, że oba mają rację. Dzieci, w konfesjonale co się dzieje? Bo to nieraz doświadczyłem. Przychodzisz do księdza po radę, później się mnie po latach pytasz, skąd ja to wiedziałem, żeby ci tak doradzić? Nie, dziecko. Ty przychodzisz po radę, to działa Duch Święty, łaska, nie ja. Ja za głupi jestem na te problemy. Jeśli dobrze kapłan poustawia swoje relacje z Bogiem w konfesjonale, daje fenomenalne rady. Skąd to ksiądz wiedział? Ja nic nie wiedział, dziecko, ja byłem głupszy niż ty, ale tyś do mnie przyszedł po radę, ja mam Pana Boga i On to działa. I daje ci taką, a nie inną radę. To się, dzieci, dokonuje w trakcie twojego wywodu i twojej prośby.
Dlatego jak nie ma wielkich uroczystości, nie ma dużych kolejek do spowiedzi, to wtedy zadać kapłanowi pytanie dotyczące rodziców, etc., etc. Więc te wszystkie opracowania psychologiczne wprowadzają niepokój do waszych rodzin i postawę egoistyczną. Zaczniecie patrzeć na siebie wzajemnie jak na przedmioty stanowiące zespół pozytywnych i negatywnych zachowań. To dopiero, wiecie, kiedy wy dojrzejecie jako małżonkowie i rodzice w pełni tej wiedzy? A tego wam nie życzę. Przy rozwodzie i w sądzie. Tam dopiero poznacie, że jesteście traktowani jako przedmioty pewnych zespołów zachowań pozytywnych dzieci lub negatywnych. I to jest przerażające. A stąd łatwo przejść do osądzania i żalu, który przeradza się w rany, rodzące kolejne rany. Tylko miłość przynosi pokój i ona zdolna jest przemienić dzieci i uzdrowić rodzinę. A miłością jest tylko Bóg. Tam, gdzie w małżeństwie i w rodzinie nie ma Boga, nie da się już tego uzdrowić. To jest nie do uzdrowienia. Drugi ślub, trzeci, piąty. Kapujecie? To jest logiczne. To jest na chwilę. Bo spróbuj mówić dorastającej młodzieży, że to, co teraz przeżywasz, to jest sraczka. To ci oczy wydrapią. Pamiętaj, to, co ci uprowadzili, to za chwilę może być taką nienawiścią, że wy sobie oczy powydrapujecie. I będziecie się o majtki po babce sądzili w sądzie, że to jest twoje. Bóg jest zawsze po stronie ojca i po stronie matki. To jest kolejna rzecz. Choćby dzieci nie wiadomo, jacy byli w ocenie dziecka i sądów, Bóg jest zawsze po stronie ojca i matki. Dzieci widzę, jak Pan Bóg broni kapłana. Te same prawidła przenosi na pozycję ojca i matki.
Nie jest Bóg po stronie sądu, po stronie psychologów, którzy takie cierpienia dziś zadają naszym rodzicom. Bóg jest po stronie ojca i po stronie matki. Słuchajcie, dzieci, błogosławię dzieciom, które kochają i czczą swoich rodziców. Jak moja mama kochała rodziców, co ona mi się umówiła o swojej mamie, mojej babce, jak ją wychowała. Zawsze powtarzała: Piotruś, kochaj rodziców. Nigdy nic nie stracisz. Ustąp. Bóg ci będzie błogosławił. Jak szukacie jednego ze źródeł mojego błogosławieństwa, to dzieci moja miłość do rodziców. Mam dzieci czyste konto. Nie znaczy, że nie pokłóciłem, nie doszło do napięcia czy do sporu, ale zaraz było przebaczenie, kapujecie? Nie było nigdy gniewania. Nigdy jakiegoś napięcia nie przenosiłem na bojkot pracy, bojkot posłuszeństwa, kapujecie? Choć było napięcie, zawsze wykonywałem. Dlatego powrót do rodzica był zawsze szybki. Bo diabeł nie miał możliwości, nie idź, ucieknij z domu, leć do kolegów, leć na piwo. Nie, nie. Ta przestrzeń była poza mną. Błogosławię dzieciom, które kochają i czczą swoich rodziców. Amen.